Tam z tyłu jeszcze widać najmniejszego z rodziny acuminaty, czyli Musa acuminata Super Dwarf. Też jak widzicie, troszkę liście popalone, ale generalnie nie ma jakiejś tragedii. Rośnie całkiem nieźle. Idziemy dalej. Tutaj mamy Musa Turek, czyli banan przywieziony z Turcji przez znajomego. Jak widzicie, już 3 liście puścił ładnie. Tutaj kolejny Musa Thompsoni. Musa Thompsoni, bardzo ładne kolory, od spodu bordowe liście, od zewnątrz zielone z czerwonym nerwem. Pięknie wyglądają. No i tutaj mój największy banan Musa Basio, najwyższy, około 3 metrów. Na wiosnę mu wszystkie odrosty oddzieliłem, żeby miał łatwiej rosnąć. Zobaczymy, co pokażę w tym roku. Tutaj no jeden z odrostów Basio, jak widzicie, już czwarty liść kręci. Ma się całkiem nieźle. No i tutaj, tak myślę, zdecydowanie hicior w tym roku. Musa Sikkimensis Red Tiger. Piękny czerwony od spodu. Tutaj przebarwionka takie zielono-czerwone. Może na tym liściu będzie lepiej widać. To, że ślicznie wygląda, to raz, a dwa, zobaczcie, jak mi zaszalał w tym roku z odrostami. Ja w ogóle nie myślałem, że Sikkimensis tak ostro też ciśnie odrosty. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tam chyba jest szósty. Także zaszalał Red Tiger w tym roku. No on ma około metra wysokości. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj mamy Musa Apple, zwany też Musa Manzano. No pierwsze liście takie nie za ładne wypuścił, no ale ten trzeci już wygląda naprawdę bardzo fajnie, zieloniutki. Tutaj mamy Musa Laterita. Musa Laterita, która ma ładne tutaj czerwone cholewki. Listki ładne, zielone, w kolorze takim jasno-zielonym, limonkowym. Bardzo ładnie też wygląda roślinka. On w ogóle, ta Laterita, bardzo ładnie na czerwono kwitnie. Może kiedyś mi się uda zobaczyć. Tutaj mamy welutiny. Welutiny w tym roku bardzo kiepsko.
Ale to jest chyba wina tego właśnie, że porozdzielałem karpę. Zobaczymy. Tutaj mamy kolokazję eskulentę, którą kupiłem bulwę ze sklepu i ukorzeniłem. Jak widzicie, ładnie rośnie. Tutaj mamy kolejnego basioka, czyli odrost tej mojej dużej rośliny matecznej, około 2 metrów. Bardzo ładnie sobie rośnie. Tam jest kolejny basiok. Tutaj pomiędzy nimi rośnie Esente Ventricosum Large Seed od kolegi Darka Sowińskiego. Pozdrawiam. Widać, że już zaczyna takie fajne liście odporne na słońce puszczać. Tutaj mam drugiego od Darka bananka też Esente Ventricosum zielony, czyli to jest zwykły. No i tutaj mamy jeszcze kolokazję Edulis. To jest ta, która u mnie w domu zaczęła na wiosnę pierwsza rosnąć. Tutaj jest taka mniejsza. Kolejna. Tutaj mamy Kalidorę od Piotra. No i kannę Wolfsong od Piotra. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. W takim półcieniu rośnie. Kolokazje generalnie słabo rosną. Tutaj jest Black Steam. Jedna, druga. One jakoś nie szaleją ze wzrostem. O, tu musa pies. Tutaj mamy Musa Acuminata Grand 9 od kolegi Darka z kanału Palma mi odbiła. Bardzo ładnie rośnie. Aczkolwiek zobaczcie, jak tylko wyszedł na dwór, słońce zrobiło swoje. Tutaj przypalenia słoneczne, no ale ten najnowszy liść już jest ładny. Gunnera manicata. Idziemy dalej do przodu. Tutaj mamy miskanta olbrzymiego. W tym roku bardzo ładnie rośnie. Jak widzicie, już tak jak płot prawie 1,80 m osiągnął. Bardzo fajnie wygląda. Tutaj mamy paulownię. Paulownia w tym roku trochę lepiej niż w zeszłym, no ale w tym roku poszła do gruntu. W zeszłym roku była w doniczce. No i tu mamy tinktorię. Gunnera tinctoria. No ale to już widzieliście na wcześniejszych filmikach. No i tu mamy albicję. No i tutaj jeszcze mamy małą roślinkę, też nieźle rośnie, judaszowiec.
Tutaj mamy roślinki, które bardzo uwielbiają motyle. To się nazywa budleja. I tu mamy budleję fioletową, różową. Tam są bodajże niebieskie, jedna i druga. No ale zobaczymy, jak to zakwitnie. No i tu zobaczcie, moja małżonka też hoduje lawendy. Też te lawendy bardzo ładnie rosną, jeszcze trochę zakwitną. No i tutaj, jak widzicie, trawy pampasowe, które niestety zimy nie przeżyły. Niestety minus 20 było dla nich zabójcze. Także tutaj na środku wszystkie te brązowe elementy, z których nie wychodzi żadna trawa, to są trawy pampasowe, które no niestety nie przeżyły. No i tu Wam jeszcze pokażę, jak juki karolińskie zaczynają kwitnąć. Jedna, tutaj druga. Piękne pąki kwiatowe mają. Naprawdę wyglądają spektakularnie. Super to wygląda. No i tu już róże zaczynają kwitnąć. Jedne, drugie, funkie. No i to by było na tyle, kochani. Tym miskancikiem szumiącym zakończę. Trzymajcie się, na razie, cześć.